Ta końcówka jest lekko pod górkę.
Bardzo ważnej reduty powstańczej bronionej między
Klaszczemy niezależnie od przynależności klubowej. Popatrzcie, jak
W tym wielotysięcznym tłumie.
Którzy trzymali ten przeciwko jeszcze funkcjonują, niszczą. 40 metrów i jesteś na mecie. Arkadiusz Gardzielewski, reprezentant UKS Grunwald Poznań, tegoroczny mistrz Polski na dychę, najszybszym uczestnikiem biegu Powstania Warszawskiego.
Pierwsze miejsce Arkadiusz Gardzielewski.
W dzisiejszym biegu, 27. biegu Powstania Warszawskiego udało mi się wygrać z czasem około 30 minut i 6 sekund. Biegło mi się dzisiaj bardzo dobrze. Od początku rywalizacji nadawałem tempo. Już na pierwszym kilometrze udało mi się uciec rywalom i tak naprawdę samotnie przemierzałem kolejne kilometry.
Polecamy serdecznie.
Już za chwilę, proszę Państwa, wspólnie wszyscy razem odśpiewamy rotę.
W takim tempie ja bym dotąd dobiegł.
Ja też.
Wielkie, wielkie brawa dla warszawskich powstańców! Zróbcie hałas, kochani! Wielkie, wielkie brawa dla powstańców! 3, 2, 1, Leszek Żukowski, powstaniec ochotnik, prezes Światowego Związku Żołnierzy Warszawskiego Startu. Trzecia, druga strefa.
14, 45,
Trzeci raz udało mi się walczyć zwycięstwo. Raz byłem drugi. Także no, bardzo się cieszę, na piątkę jeszcze nie wygrałem. Biegłem swoje do trójki równiusieńko, a potem troszeczkę zwolniłem, bo już zmęczenie dało sobie znać. Czas jest w porządku, jestem zadowolony.
Trzymam za Was kciuki, trzymam kciuki za świetne wyniki i przede wszystkim bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję, że w tak piękny, tak godny i tak wyjątkowy sposób razem z nami czcicie to wielkie dla nas święto.
3, 2, 1. Wystartował bieg na dystansie 10 tysięcy metrów. Bawcie się dobrze na warszawskich ulicach. Czujcie się jak u siebie w domu. Pozdrawiamy serdecznie. Pozdrawiamy biegacza o kulach, który cały świat przebiegł o kulach. Wystartowała druga strefa. Będą ścigać elitę. Warszawa, pozdrawiamy Renatą Gazdowską, z panem Pawłem Lechem. Biało-czerwona flaga do góry! Panowie, do góry, jeszcze wyżej! Można podskakiwać.
Muszę powiedzieć, że czas około 33 minuty 50 sekund. Wielkie brawa i dla Trzaskowska to jest naprawdę doskonały wynik.
Poszłam od razu odważnie na początku. Wiedziałam, że nie ma za dużej konkurencji, ale nie wiedziałam, na co mnie stać, bo jestem cały czas w treningu. Nie było lekko, powiem tak. Trochę miałam kryzysy, ale jednak starałam się jakoś nakręcać z kilometra na kilometr. No, tempo było właśnie różne, bo było zbiegi, były podbiegi, więc było takie duża taka różnica sekundowa, jeżeli chodzi o kilometry. No, atmosfera była Bardzo fajna, na każdym punkcie wiele kibiców dopingowali, krzyczeli nawet po imieniu. Fajny bieg, atmosfera, jest właśnie wymiar patriotyczny. Dlatego, no mówię, warto było tutaj przyjechać.
Wielkie, wielkie brawa, proszę Państwa!
Zbieramy się do finiszu. Pięknie, dyszka za wami.
Starałem się trzymać równe tempo, trasa pierwszej piątki była dosyć dużo łatwiejsza, więc tempo wydawało się, że będzie wskazywało na wynik poniżej 30 minut. Jednak druga część, szczególnie siódmy kilometr, gdzie biegliśmy w tunelu w bardzo trudnych warunkach, troszeczkę spowodowało, że to tempo spadło.
Ciągniemy, ciągniemy, ostatnia prosta! Jeszcze jedna, do zakrętu i już czuć i widać metę, brawo!
Bardzo się cieszę, że mogłam po raz kolejny wystartować w biegu Powstania Warszawskiego. Raz w swojej karierze udało mi się wygrać ten bieg, kiedy jeszcze był bardzo malutki, startowało niecałe 200 osób. Natomiast teraz to już naprawdę potężna impreza, mnóstwo osób. Wszystkie biegną w opaskach, bo biegniemy dlatego, że pamiętamy. Bardzo się cieszę, że mogłam uczestniczyć. Dzisiaj zajęłam drugie miejsce. Niewiele zabrakło do rekordu życiowego, ale cóż, o tego jeszcze będę walczyć. Bardzo się cieszę natomiast, że mogłam razem z właściwie 11 tysiącami osób, które tutaj były, uczcić pamięć powstańców.
Start pierwszej fazy na prawym ramieniu. Ten czas jest
Bardzo się cieszę, że udało mi się tutaj wystartować. Przede wszystkim zaskoczyła mnie bardzo duża ilość kibiców na trasie, którzy bardzo gorąco dopingowali mnie i resztę zawodników. To naprawdę dodawało otuchy i chęci do tego, żeby biec dalej, męczyć się i walczyć o wynik. Chciałem tutaj zawsze wystartować. Słyszałem, że jest tutaj bardzo dobra atmosfera. Wymiar patriotyczny biegu był również dla mnie bardzo istotny jako dla żołnierza Wojska Polskiego, także cieszę się, że tutaj mogłem biec i przez to moje zwycięstwo złożyć tak jakby hołd dla tych, którzy walczyli za Polskę, za Warszawę w 44.
Niestety druga część trasy strasznie mnie zabiła i niestety.
A dlaczego?
Dlaczego? No była pod górkę według mnie, no nie czułem siły w ogóle na drugiej części.